Pustoszejące hale produkcyjne, biurowce, a także coraz większa liczba zapowiadanych grupowych zwolnień. Są także protesty w coraz większej liczbie zakładów. Dlaczego firmy decydują się na zwalnianie pracowników i niejednokrotnie przenoszą swoją działalność za granicę? Dzisiaj sprawdzam.
Dla 435 osób, a nie tylko dla nich, bo każdy ma rodzinę, więc mówimy tutaj o 1500 osób i są też kooperanci, różni ludzie, którzy żyją z tej huty, więc można powiedzieć, że to można pomnożyć razy 6. I tak naprawdę to oznacza większą biedę.
Dlatego Opolska Sekcja Solidarności zdecydowała się wyjść na ulicę i zaprotestować. Wszystko przez likwidację walcowni Andrzej w Zawadzkiem. Pracę straci tam kilkaset osób.
Najgorsza jest ta sytuacja, że załoga dowiedziała się z dnia na dzień. To jest według mnie niedopuszczalne.
Przede wszystkim państwo polskie, rząd nie powinien na to pozwolić. Zakład, który trwa już tyle lat, powinien trwać dalej.
Tutaj w Zawadzkiem to będą mieli kłopot. Będą mieli kłopot, bo to jest mała taka mieścina. Gospodarka się zwija pomału, więc z tą pracą będzie coraz to bardziej większy kłopot, nie?
W gminie Zawadzkie żyje około 11 tysięcy osób, z czego ponad 7 w samym Zawadzkiem. Walcownia to jeden z najważniejszych pracodawców w regionie, który wspiera lokalny budżet.
Obawiam się, że ta spirala się będzie nakręcała, bo każde te zwolnienia z ponad 1000 firm, które się wynoszą, to potem jest, że osobom, które zostały zwolnione, jest coraz trudniej, coraz trudniej znaleźć pracę, kończą się okresy wypowiedzenia, te wszystkie pomocowe pakiety i zaczynają się trudności.
Ale to tylko kolejny z likwidowanych w ostatnim czasie zakładów pracy. Jak podał Główny Urząd Statystyczny, tylko w kwietniu aż 43 zakłady zadeklarowały zwolnienie ponad 2000 pracowników. Przez Polskę przetacza się fala zwolnień grupowych. Na koniec kwietnia aktualnych było aż 17 tysięcy ogłoszonych planowanych zwolnień pracowników zgłoszonych przez 167 zakładów pracy. Dlaczego globalne koncerny, które w naszym kraju działały od wielu lat, redukują załogę albo zamykają produkcję i przenoszą ją za granicę?
Ceny energii, no to nie muszę już tutaj dodawać o tym, na ten temat wylało się tony atramentu. Powiem tylko, że w krajach, do których najczęściej w tej chwili firmy się wynoszą, jak Rumunia, te problemy zostały już rozwiązane. Znaczy, nie ma takiej ambiwalencji, niepewności, czy będzie atom w Polsce, czy nie będzie atomu. W Rumunii wiadomo, że już jest.
Zwolnienia planują m.in. przedsiębiorcy z segmentu meblarskiego, motoryzacyjnego, ale także odzieżowego, IT, bankowego czy usług. Fala zwolnień grupowych w Polsce przybiera na sile.
Widać, że tutaj nie ma skutecznych polityk, w tym wypadku rządowych, które miałyby pomóc utrzymywaniu miejsc pracy w Polsce.
A to nie wróży dobrze żadnej z gałęzi polskiej gospodarki.
Przemysł ciężki upada cały czas i my się wycofujemy, a później całe inne gałęzie będą padać.
Edyta Hołdyńska, Telewizja Republika.